Z cyklu Modlitwy według Josepha Murphy'ego. Modlitwa druga. Wiem, że jest tylko jedno źródło, prawo życia, duch żywy, od którego pochodzą wszystkie rzeczy. Stworzyło ono wszechświat i wszystko, co w nim jest. Boża obecność koncentruje się we mnie. Mój umysł jest otwarty i chłonny. Jestem kanałem, przez który swobodnie przepływają harmonia, piękno, przewodnictwo, bogactwo i dobra nieskończoności. Wiem, że bogactwo, zdrowie i sukces wyłaniają się z wnętrza i pojawiają, pojawiają się na zewnątrz. Teraz pozostaję w harmonii z nieskończonymi bogactwami wewnątrz i na zewnątrz. Wiem, że te myśli zapadają w moją podświadomość i znajdują swoje odzwierciedlenie na ekranie rzeczywistości. Każdemu życzę wszelkich błogosławieństw. Jestem otwarty na boskie bogactwa duchowe, mentalne i materialne, a one suną do mnie niczym potężna lawina. Te prawdy wnikają w moją podświadomość. Wyobrażam sobie, jak niczym nasiona, które sadzę w ziemi, przenoszą się z mojej świadomości w podświadomość. Wiem, że jestem staroświecki i kształtuję własny los. Pokładam ufność w nieskończonej istocie, która wszystko stworzyła, a to decyduje o moim życiu. Oznacza to niewzruszoną wiarę we wszystko, co dobre. Żyję w radosnym oczekiwaniu na to, co najlepsze i przychodzi do mnie jedynie to, co najlepsze. Wiem, że w przyszłości zbiorę żniwo, ponieważ wszystkie moje myśli są myślami Boga. Siła Boga tkwi w moich dobrych myślach. Moje myśli są nasionami dobroci, prawdy, piękna i obfitości. Sadzę teraz myśli o miłości, spokoju, radości, sukcesie, bogactwie, bezpieczeństwie i dobrej woli w ogrodzie mojego umysłu. Jest to ogród Boga. Chwała i piękno Boga manifestują się w moim życiu i wiem, że mój ogród przyniesie obfite plony. Od tej chwili będę ekspresją życia, miłości i prawdy. Mam wielkie szczęście i powodzenie we wszystkim, co robię, a Bóg hojnie pomnaża moje dobra.